No hello. Tutaj Purpose. Jest ze mną Młoteczka.
Płodeczka! Płodeczka dzisiaj jestem.
A, płodeczka, no tak, zapomniałem.
Płodeczka. <laughs>
No i witamy w Diabolo! I...
Jej! Purpose ma urodziny.
Tak, to jak, jak to, to znaczy, bo no w momencie, w którym nagrywamy, to nie mam urodzin, ale w momencie, w którym wy to oglądacie, to, to mam urodziny.
To Purpose ma urodziny i musicie mu złożyć życzenia. Kto nie złoży życzeń, ten jest luj. I ja tylko chciałam powiedzieć, że Purpose jest rok bliżej śmierci. Świętujmy! <laughs>
<laughs> Dzięki!
Proszę bardzo.
Ty to potrafisz pocieszyć jednak.
O, widzę, że wziąłeś z nami naszego niewolnika, żeby walczył.
Dobra. Idziemy na, bo, na, na bosika.
A bo tu jest ten taki brzydki, pierdzący.
Taki brzydki pierdzący, dokładnie. Kupy zostawiający, mający sraczkę.
Tak, pamiętam go. Mój ulubiony. <laughs>
Takie ogniste, trochę tako mocno mu ogień z tyłka leci.
Jaki rozkosz. Oj, ślini się. To znaczy, że chyba nie jest zbyt inteligentny, nie?
<laughs> No wiesz, to ty powiedziałaś.
Proszę, ale ja powoli biję. Ja już nie chcę mieć tego setu, co mam go na sobie.
<laughs>
<laughs>
Damy sobie radę, tylko że wiesz, że tutaj, że tutaj nie możesz zginąć, wiesz o tym, nie?
Nie żryj mnie! Nie wiem, to teraz, teraz już wiem, ale...
No bo jak zginiesz, to, to się już nie możesz podnieść, bo, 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 bo teges. Bo teges szmeges. Zobacz w ogóle, który ja mam level tego, yy, Paragona. Znaczy ten, ten mistrzowski.
Wow, ktoś tu koksał.
No nie, nie koksał, po prostu jak się przenieśliśmy na non-ladder, to wiesz, to...
Co tak się zrobiło?
To tak się zrobiło.
Dostałam coś.
No nie mów, że złotego itema jakiegoś.
Nie dostałam złotego itema, ale dostałam wzór sztandaru i akcent na, na sztandarze i jakieś drobiazgi.
No to fajnie. No to nie był za trudny przeciwnik.
Nie, a ty nie możesz zginąć, nie możesz zginąć. <laughs> Jakbym chociaż trochę miała zamiar.
Bo Młotka obiecywała, że ma jakiś temat na dzisiaj.
O, temat na dzisiaj. Aż to tak ładnie się wstrzeliło, bo, bo akurat ten pan wyglądał jak kurczaczek. Bo po sieci krąży taki filmik w internetach. Tak, po sieci krąży filmik w internetach. Bardzo inteligentne stwierdzenie.
Tak, tak, tak.
E, o fabryce mięsa z kurczaczków. I tam są takie małe kurczaczki, co tak jadą na taśmie i tak są, tak wiesz, panowie w fabryce tymi kurczaczkami rzucają i, i te kurczaczki tak wypadają ze skorupek i ogólnie filmik jest cały dosyć smutny.
Mhm.
I to krąży po internetach i ludzie walą smutne minki i ojej, ojej, biedne kurczaczki. A później zapieprzają, <laughs> Skończę myśl, jak tylko go dobiję.
No już, już, spokojnie, biłem go, więc się nie, nic nie przejmuj.
<laughs> Już. A później, wiesz, walą smutne minki biedne kurczaczki, a później idą do supermarketu i wybierają najtańsze mięso.
Ale wiesz co, trzeba brać pod uwagę jedną rzecz, że yy, no, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, nie?
Mhm.
Więc on, oni nie kupują kurczaczka. Oni kupują...
Ja wiem, że oni nie kupują tego małego, słodkiego kurczaczka, który jeszcze przed chwilą, wiesz, żył sobie i prawie cieszył się życiem w fabryce, <laughs> nie?
Dokładnie, to, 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 to oni nie kupują tego, tylko kupują jajka i kupują mięso, no.
Tak, bo, bo kurde, mięso rośnie na drzewach, się respawnuje znikąd.
Nie, mię-, mięso się produkuje w, w supermarketach, no co ty nie wiesz?
<laughs> Tak, a mleko jest z kartonów.
Dokładnie.
<laughs> I powiem ci, że ja...
Nie, wiesz, nie wiem, czy wiesz, że przeciętny Amerykanin jest święcie przekonany, że bekon robi się z kukurydzy, bo takie były badania, jak Boga kocham.
Mhm.
A jajka rosną na polu.
Ale wiesz, całe szczęście, my nie jesteśmy w Stanach i nie wierzymy w bekon <laughs> robiony z kukurydzy. I powiem ci, że strasznie mnie szlak trafia, jak każdy mówi, o nie, mięso takie drogie, a później lajkuje biedne, smutne kurczaczki, które umierają. <laughs> Chcesz żreć mięso? Ten kurczaczek biedny musi umrzeć, przykro mi.
No taka prawda, no, ale no tak jest skonstruowany świat, że no tak już jest.
Tak, że jemy mięsko i mięsko się nie rośnie na drzewkach, się nie rośnie na drzewkach. Pięknie to ujmą, tak.
Ani się go nie produkuje w supermarketach.
I wcale te kurczaczki nie oddają swojego życia po to, żebyśmy się mogli najeść i to tak z, z ochotą, nie?
Także
Dzisiaj będę kurczakiem bohaterem, który nakarmi rodzinę. <laughs> Obetnij moją głowę rytualnie w ogóle najlepiej jeszcze. A potem możesz mnie zjeść, to będzie dla mnie zaszczyt. Nie! Biedne zwierzątka umierają, żebyście je mogli jeść.
rozumiem, że jesteś wegetarianką.
Co ty, żartujesz? <laughs>
<laughs> No to, no to...
Absolutnie. Mięso jest smaczne, ja wierzę w prawa zwierząt, zwierzęta mają prawo być smaczne.
<laughs> Nie, no generalnie wiesz, yy, je, o ile te zwierzęta są faktycznie zabijane w sposób humanitarny, czyli no nie męczone, nie przetrzymywane i męczone i tak dalej, i tak dalej, to nie widzę z tym problemów. Ja raczej, jeżeli chodzi o prawa zwierząt, to właśnie uważam, że męczenie zwierząt jest najgorszym, co może być.
I jest najgorsze. Znaczy wiesz, te zwierzęta zdecydowanie cierpią w tych fabrykach. Te zwierzęta zdecydowanie są bardzo nieszczęśliwe i bardzo ktoś im robi krzywdę, tak naprawdę traktując je dosyć przedmiotowo, prawda? To, to nie ulega żadnej wątpliwości, tylko że to jest cena, jaką się płaci za to, żeby to mięso było tanie i zawsze świeże.
No tak. No dokładnie.
Po prostu. I, i ja jak widzę komentarze o biedne kurczaczki, ale świeżego kurczaka lubię tylko jeść, no to po prostu mnie szlak trafia.
No coś w tym jest, dokładnie, ale wiesz co, no No tak jest, no tak jak mówię, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, no i, i, i jak się to widzi na, na własne oczy.
Tak.
Ja wiesz co, ja na przykład y, no też lubię kurczaka, tak, ale y, swoje, raz, po, ja, no ja jestem generalnie z miasta chłopak w głównej mierze, a nawet jak mieszkałem kiedyś na wiosce, to raczej w takich warunkach y, no miastowych powiedzmy.
Mhm. Mhm.
Eee, co?
Burżujstwo. <laughs> Burżujstwo się szerzy.
Y, tak. I, i, I pojechałem w wieku osiemnastu lat, do dzisiaj pamiętam, że miałem osiemnaście lat. I pojechałem do, y, na, na wiochę, właśnie taką wiochę, wiochę, gdzie zostałem poproszony, żeby pójść do sąsiadki po kurczaka. No dobra, spoko, no to idę do sąsiadki do po kurczaka, a sąsiadka tak stojąc, tak jak stała, tak przebiegał koło niej kurczak, złapała go, oderwała mu łeb i oberwała z, z piór i, i mi go dała. I ja w tym momencie
Jak długo miałeś traumę?
nie jadłem kurczaka przez kilka miesięcy.
Wow. No to po...
Dlatego mówię, ja to doskonale rozumiem, no czego oczu, wiesz, oczy nie widzą, tego sercu nie żal, jeszcze raz powtórzę.
Mhm. Znaczy wiesz, ja się wychowałam na wsi, znaczy na wsi, niby w mieście, tak, ale mam dziadków na wsi, którzy mieli krowy, kozy, kurczaki i tak dalej, więc doskonale wiem, skąd się bierze mięso. Przy czym jak moi dziadkowie zabijali jakiegoś tam kurczaka, czy, czy kozę, czy, czy, czy inną świnkę, no to zawsze wszystko było robione tak, żeby to zwierzę jak najkrócej cierpiało i żeby się z tym, za przeproszeniem, nie kochać w tańcu.
Mhm. Mhm.
A, wybrnęłam! <laughs> Więc...
Znaczy, wiesz co, to, to, ale to jest coś w tym, co, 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 o czym tutaj rozmawiamy, bo na przykład y, też byłem właśnie u rodziny na wsi, gdzie chcieli mi dać mleko prosto od krowy, że niby najlepsze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. O Jezu, jak to mleko śmierdzi.
Ale no nie mogłem, słuchaj, no bo ono było prosto od krowy, no nie wiem, no ja wie, wiem, że to w kartonach jest dokładnie takie samo, ale jakoś wydaje mi się, że to w kartonach jest jakieś bardziej czyste, no nie wiem, no rozumiesz.
Nie jest bardziej czyste, tylko jest odwirowane w ogóle i później jeszcze rozcieńczane i tak dalej. Tylko mi mleko od krowy prosto śmierdzi. Poza tym, Purpose, nie oszukujmy się. Nie wkręcasz kranika w krowę. <laughs> Nie, nie odkręcasz i nie leci.
<laughs> No ja to wiem, tak? To nie zmienia faktu, że gdzieś tam, no, no nie, nie potrafiłem tak bezpośrednio od krowy, nie?
<laughs> Ja, ja wiem. O, rety.
Bo, bo wiesz, ono, ono w sklepach jest zimne już, a tutaj jest jeszcze ciepłe i ja wiem, skąd ono jest ciepłe i w ogóle, no i tak, no, no sorry, no, no taki mamy klimat, no.
No ja wiem.
Wow, zaraz padnę.
Nie umieraj.
A ty gdzie jest, gdzie ty jesteś swoim agro?
Ja, ja zbieram agro. Ja tutaj zbieram agro całe przecież. Czekaj, bo coś do ciebie podbiegło, dałeś.
Dobrze ci idzie?
Dajesz się lać jak normalnie dziewczynka.
Okej.
Chyba zmieniłaś na dobry build, bo w miarę zaczęłaś im cokolwiek robić poza ściąganiem agro.
<laughs> Bo biegam z jakąś dziwną bronią.
Przejdź pierwszy poziom krateru Arreat i znajdź wieżę potępionych. To gdzieś myśmy chyba myśmy zaszliśmy bardzo nie tak jak trzeba.
Chyba coś skręciliśmy tak nie do końca.
No tak. Będę pierwszy.
Tam na mapie coś się majaczy po, po lewej.
Mik, mik. Że tu?
Ja nie wiem, gdzie masz...
A.
A, wbiegłam prawie w ogień. Zapomniałam, że to zieje. Tak, tu biegnij tam i tam do góry trochę.
Ale tu mamy imprezę.
A, widzisz, ja tu wiem, kiedy wejść.
Paru fanów nas obiegło. Daj autograf, daj autograf.
<laughs>
Nie, spadaj. Nie będzie autografów.
No wiesz co? Tak widzom swoim nie dajesz.
Hmm.
To, że są troszeczkę zdemonieni, <laughs> nie znaczy, że nie zasługują na autograf. Patrz, jak podbiegają, jak chcą bardzo. O, widzisz, rozdałeś. Wszyscy zadowoleni.
Hmm.
<laughs>
No dokładnie. To, to wyciągnijcie sobie z czułka. <laughs> Podpisik. Tam na tej strzale jest.
Ja nie trafiam w to coś, zastanawiam się, czemu ja tego nie zabijam, a ja po prostu gdzieś w kosmos rzucam tymi toporami. O, patrz, piniata do ciebie przyszła na urodziny. Bij piniatę!
<laughs>
<laughs> Ej, piniata mi oddaje.
Nie lubię. Dobra, wiesz co, bo to tak się z tym trochę franzlolimy.
No bo piniata jest.
Dobra, to ja, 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 ja piniatę oleję i pójdę dalej, dobra?
No to ja ci piniatę zorganizowałam na urodziny, a ty co?
Yy, jestem hamem i odrzucam.
No weź no.
<laughs>
Teraz mi jest smutno.
Dobra, no już. O, ty chodź, zobacz, jaki tutaj słodziak jest.
Biegnę! O, coś niebieskiego leży na podłodze.
No patrz, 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 jaki słodziaczek.
Nawet dwa niebieskie rzeczy.
Zakochasz się.
<gasps> Jo! A co on ma tak w oczkach? On ma takie kołeczki zrobione?
Tak, takie pimpi bimpi.
To może to jest piniata? Już rozumiem, czemu tamtą <laughs> odrzuciłeś. Tu masz taką większą.
No właśnie.
Jakie chcesz słodycze na urodziny?
Maxi Kinga lubię.
Dobrze. Tak w ogóle, to ty masz gdzieś zrobioną skrytkę pocztową, prawda?
Nie, nie mam jeszcze, ciągle nie mam.
No to jak mają ci wysłać na urodziny słodycze?
No w, w końcu zrobię, no w końcu zrobię, to mi na przyszłe urodziny wyślecie na pewno. <laughs>
Ja w tym roku, znaczy w tym roku, właściwie to w tamtym, <laughs> bo jestem z grudnia, e, zrobiłam sobie taką skrzy- skryteczkę pocztową i dostałam milion słodyczy na urodziny od widzów.
Przepraszam. To kurde, to ja też muszę w takim razie.
Widzowie mnie kochają! <laughs> Ktoś musi.
Musi, musimy iść zrobić tą skrytkę pocztową. Nie słuchamy.
I to tak na, już na wczoraj.
<laughs>
Nie, naprawdę, bo to jeszcze weryfikacja jakaś jest.
Musimy iść zrobić skrytkę pocztową, bo, bo ten, bo, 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 bo yy, Młotka dostała na urodziny w, w zeszłym roku kupę słodyczy, jak, jak powiedziała, że ma urodziny. No to idziemy zakładać skrytkę pocztową.
A jak nie skrytkę pocztową, to chociaż posteresantę.
No posteresante też jest dobrym rozwiązaniem, tylko że musiałbym trochę polatać y, kilka razy do
No.
Na pocztę, nie?
Dla słodyczy wszystko!
Hmm, hmm.
Tylko teraz, jak Purpose zrobi sobie poster Santę i nie wyślecie mu nawet jednego batona, to ja was wszystkich znajdę w tych internetach. <laughs>
Widziałaś nową, nową ten, nowego Ryśka z Klanu w akcji? W sensie, no to co było kiedyś Mafia dla Psa, na pewno to widziałaś.
Nie.
Nie widziałaś Mafii dla Psa?
To mi dasz, po, po nagraniu mi dasz i ja wtedy zobaczę. Nie, ja ostatnio nie żyję w internetach.
Żartujesz sobie ze mnie w tym. Ale to jest sprzed kilku lat.
Nie szkodzi.
Przecież to jest, kurde, naj, najlepszy w ogóle filmik w całym internecie, no. O, Cydea. Yy, generalnie była taka akcja już kilka lat temu, Mafia dla Psa, gdzie wystąpił Piotr Cyrwus i tak dalej, kilku bardzo znanych aktorów. No, po prostu geniusz. Genialne to było, co, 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 co zrobili. Krótki filmik taki, wiesz, gdzie właśnie psa się nie kopie, kopnąć to ty się możesz po trzy czwarte i napój do tego zestawu. Psa boli, jak ciebie nera rano po tym zestawie. I tak wiesz, no...
<laughs> Okej.
I to wszystko Cyrwus mówi, wiesz, Rysiek z Klanu w ogóle, to, no to, to jeszcze podkreśla, że tak powiem, rewelacyjność tego, tego, tego projektu.
Mhm. To ja poproszę linka. I w opisie też wrzuć, żeby inni sobie też mogli zobaczyć, jeśli nie widzieli.
Pewnie, pewnie, że wrzuca.
No. I tak ma być.
I ca- cały bajer polega na tym, że po kilku latach powstało od nowa to, Allegro właśnie zrobiło taką akcję z nim, z nimi, z całą tą ekipą.
Mhm.
Nie jest już to tak świetne, jak był ten pierwowzór, bo są dłuższe te filmiki i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko yy, no, no genialna jest ta, ta, ta produkcja. Yy, I właśnie trzeci filmik, bo to takie co jakiś czas wychodzi kolejny. Trzeci filmik zaczyna się od tego, że pod ostatnim filmikiem było sporo hejtu. <laughs> Znamy już wasze adresy. I to nie te I P.
<laughs>
<laughs>
O, rety.
Bo to, bo to niby mafia taka, wiesz, taka, ale taka y, mocno w stylu y, Pulp Fiction albo Reservoir Dogs.
Rozumiem.
Takie, wiesz, mafia starego typu.
To wiesz, takie szukanie widzów po, po adresach I P i nie tylko, to mi się kojarzy z Silent Bobem i Jayem. Nie wiem, czy znasz. Silent Bob i Jay kontratakują.
Nie.
Był kiedyś taki film, gdzie... Już nie pamiętam, co oni zamieścili w internetach, ale komentarze były właśnie coś w stylu jesteście gejami, jesteście beznadziejni i w ogóle.
Hmm?
Nie, nie przytoczę wszystkiego, bo tam było dużo brzydkich wyrazów, a wiem, że ty nie, pre- nie lubisz. <laughs>
Mhm.
Tak, i końcówka filmu, uwaga, spoiler alert, zatykacie uszy, ten kto nie widział, jest taka, że właśnie znajdują wszystkich, <laughs> którzy wstawili te komentarze w tych internetach i pukają do, do drzwi i dzień dobry.
Rozumiem. Ups. Nie, ja tylko dwa razy mi się zdarzyło, jak już mnie ktoś bardzo zdenerwował w komentarzu, yy, znaleźć po I P jego adres, yy, numer telefonu i zadzwonić do rodziców.
Ojej.
Ale ty wiesz, jaka siara? Purpose dzwonił do moich starych, mam szlaban, nie?
Znaczy właśnie pro, pro, problem polega na tym, że nie.
O rety.
Jeden tata, który po prostu, pozdrawiam serdecznie, po, w, wymiękłem, yy, powiedział mi, no co, no zdenerwował się, to napisał, nie wiem, o co panu chodzi.
Okej.
Także ja tutaj powiem yy, króciutko, wymiękam. Czasami wymiękam.
Znaczy wiesz, najczęściej jest tak, że jeżeli jakiś dzieciak jest za przeproszeniem... Czekaj, bo muszę użyć innego słowa niż mam na końcu języka. Nie do końca odpowiedni. <laughs>
Inny.
Inny, tak? To najczęściej jest to wina raczej... E, Znowu mam niedo, niedobre, <laughs> niedobre słowo na końcu języka. Rozgarniętych rodziców.
To znaczy, wiesz co, też, też muszę tutaj, bo popłynąłem w, w drugim kierunku. Też nie mogę powiedzieć, że jest aż tak źle, bo zdarzyło mi się również napisać na Facebooku do jednego z rodziców, do, do, konkretnie do mamy jednego delikwenta, który mi coś bardzo brzydkiego napisał.
Mhm.
Tylko że wiesz, ja jak, ale głupi film, to tam oczywiście nie, no ale jak wiesz, ktoś mi pisze, że jestem pedałem albo i tak dalej, i tak dalej, że, że, że w ogóle, no, no, no takie tam nie będę cytował też, no to wtedy szukam. No i znalazłem mamę właśnie jednego z, z delikwentów yy, i napisałem do niej i bardzo mi podziękowała, że do niej napisałem, że, że nie wiedziała, że syn tak się zachowuje i że sobie to z nim wyjaśni. No syn więcej do mnie nie napisał,
O.
yy, ale no słuchaj, jest
I unsub poleciał. <laughs>
trudno, tak? Ale ja też nie, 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 nie dopuszczam do siebie myśli, że taki człowiek kiedyś ma zarabiać na moją emeryturę, rozumiesz?
Nie no, oczywiście, że tak.
To, to po prostu przechodzi dla mnie ludzkie pojęcie i, i to jest nie, nie do przyjęcia takie zachowanie jest, no i tyle.
Ale wiesz co, to jest tak, że rodzice rzadko w ogóle interesują się, co ich dzieciaki, dzieciaki robią w sieci i później nagle się dowiadują, że ich na przykład dziesięcioletni syn wyzywa jakąś dziewczynę od y, pań lekkich obyczajów <laughs> na przykład, albo taki dziesięciolatek pisze koleżance z klasy, ale masz dupę, ruchałbym.
Mhm.
<laughs> Prawda? I kurde, nie widzą też w tym problemu bardzo często niektórzy rodzice i to jest masakra.
To znaczy powiem ci tak, na, największym problemem, jaki do tej pory spotkałem, to to, że na poprzednim serwerze Minecrafta, na którego grałem, dziewczyna wysłała, dwunastoletnia dziewczyna wysłała swoje nagie fotki za diamenty.
Żartujesz.
Nie, nie żartuję. Zupełnie poważnie mówię i, i, i zostało to zgłoszone na policję i wszystko po kolei, bo, bo to, to już było przegięcie pały.
Wow, no to srogo.
Zrobiłem na to nawet o tym vloga, bo po prostu to, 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 prze, to przerosło wszelkie możliwe pały, już po prostu...
<laughs> I to niemalże dosłownie podejrzewam.
No,
<laughs>
Ale wyobrażasz to sobie?
Nie, nie wyobrażam sobie, jakby to było, jakby to było moje dziecko, to by miało szlaban do końca, do końca życia.
Szlaban? Ode mnie by tak zebrało po ryju, że to się w pale nie mieści i nie pomogłaby jej żadna błękitna linia.
<laughs> Ci, ja nie chciałam tego <laughs> powiedzieć.
Nie, ja, ja będę złym ojcem pod tym względem, bo jak ja usłyszę, że moje dziecko komuś rucha matkę w internecie, to będzie ostatnia matka, którą wyrucha kiedykolwiek.
<laughs> O, rety.
Ech, no, ale tak czy siak, yy, no tak, tak zdarzają się takie przypadki.
Bardzo ciężkie.
Nie ma. Bardzo, bardzo ciężkie. A tutaj jeszcze, tutaj taka mała ciekawostka. Ten właśnie chłopak od tego tatusia, który tam powiedział, że, że się zdenerwował, to napisał. Pisał mi w komentarzu, znaczy ja, ja mu odpisałem najpierw, czy ty zdajesz sobie sprawę, że internet nie jest anonimowy i jak trafisz w końcu na jakiegoś psychola, który przyjedzie ci pod drzwi, zapuka i zrobi ci krzywdę. Na co koleś mi odpisuje, no to jak jesteś taki kozi, to nanaj do mnie na wrotkach, frajerze, bo i tak mnie nie znajdziesz. Zajęło mi piętnaście minut znalezienie go.
<laughs> Wiesz co, ja mam piękną historię.
Bardzo się zdziwił.
Ja mam piękną historię odnośnie <laughs> znajdowania kogoś w internecie.
A to wiem, opowiadałaś to już.
Tak, <laughs> ale widzowie nie usłyszeli. Całe szczęście, znaczy zrobię tak, że pewne niki albo pominę, albo przekręcę, grę również. Generalnie było tak, że grałam kiedyś w taką jedną grę M M O, w której, w którą grało dużo ludzi. Znaczy dużo, jak na taką grę dużo.
Mhm.
No i mieliśmy tam takiego jednego, że tak powiem, ircowego cwaniaka, bo wszyscy zawsze siedzieli na ircu. <laughs>
No, no, no. Te czasy jeszcze. O, ale dostałem wpiernicz.
Tak. Ja też. I tam dwóch panów się poprztykało na tym ircu odnośnie właściwie nawet nie wiem czego. No i tak, nie miało znaczenia.
To chyba nie miało znaczenia większego.
Tak czy inaczej jeden druga, drugiemu oczywiście wyruchał matkę, jak to wiadomo bywa w internetach, nie?
No.
No i kolega z wyruchaną matką postanowił się pogniewać i powiedział: albo za pięć minut przeprosisz moją mamusię, albo jadę ci e, dać klapsa. <laughs>
<laughs>
No i oczywiście cwaniak ircowy stwierdził: aha, ha, ha, nigdy mnie nie znajdziesz, w ogóle tutaj dokładnie coś ala to mm, do mnie na wrotkach, tak?
O.
Tak się złożyło, że e, nie dość, że obrażony kolega znalazł bardzo szybko tego kolegę, który tam lubi cudze mamy, to jeszcze się okazało, że całkiem blisko siebie mieszkają i mu zapukał do drzwi.
Mhm. Ojoj.
<laughs> Och, joj. O, i to było ogólnie takie dosyć smutne, dlatego że mm, prawie kolega lubiący cudze mamy dostał łomot do tego stopnia, że tak, tatuś kolegi musiał przyjść ze strzelbą i tam połamać ją na koledze, który postanowił bronić honoru swojej mamy.
Znaczy szkoda, że tylko prawie. To dziwny ojciec, bo ja, ja bym, ja bym wręcz pomógł.
Ale wiesz, jeżeli ktoś ci wparowuje na chatę i ci zaczyna lać twoje dziecko,
Które komuś wyruchało matkę, to...
ale ty, ale ty tego nie wiesz. Oj, umarłam prawie.
No ja już jestem na poziomie niżej.
O, to ja się tutaj wycofam rytualnie i dobiję tego stworka.
Wiesz co? Dokończ myśl i tutaj na tym waypoincie zakończymy odcinek.
Dobrze. E, w każdym razie, jeżeli ktoś ci wparowuje na chatę i leje twoje dziecko, a ty nie wiesz, że to dziecko czyjeś mamusie zapina, no to możesz się trochę przestraszyć, nie? <laughs>
No tak, tak, zdecydowanie tak, tak jak mówisz.
No.
No nic, to co? Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!
Pa!